No, w zasadzie to trochę wyniosłem z domu, ponieważ no, generalnie mama, bo ojciec za szybko zmarł w 65 roku. To mnie to wtedy w wieku 18 lat niewiele interesowało. No ale mama dożyła do 97 roku, w związku z tym mi przekazała, co to są no, kacapy, jak to ona <laughs> zawsze mówiła. Przyszli do Polski z karabinami na sznurkach. I starszy brat, który pracował na Politechnice, przyniósł kiedyś Archipelag Gułag, oczywiście nie sklejony, tylko w kartkach taki jakiś tam złamany, no i to przestudiowałem i jakoś tak mnie wciągnęło. No a jeszcze po drodze był oczywiście KOR, 76 rok i wtedy pamiętam w pracy przyszedł oryginał i później to się przepisywało na maszynie, bo innej możliwości nie było, na jakichś takich przebitkach w 6 egzemplarzach. No i to później się tam rozprowadzało. To był taki początek przed 80 rokiem. No 80 rok, jak oczywiście się zaczęło, no nie byłem aż tak głęboko zaangażowany, no ale wchodziłem w to, mówię, no kolportując gazety, no to mówię, w tym pierwszym okresie niby składek nie wolno było zbierać na Solidarność już po podpisaniu, no ale ja to robiłem i jakoś szczęśliwie nikt mnie tam nie zakablował. I to trwało tak do ta 16 miesięcy, jak to nazywają, karnawałem Solidarności. Trwało to wiadomo, do 13 grudnia. I szefem Solidarności, czyli przywódcą, mówiąc, był Adam Borowski, z którym razem pracowałem w Miejskim Przedsiębiorstwie Robót Elektrycznych. I on oczywiście po wprowadzeniu stanu wojennego i po zakończeniu strajku, bo żeśmy strajkowali 14-15 stycznia, no i żeśmy zrezygnowali, ponieważ jak to Borowski powiedział, no większość zakładów warszawskich się poddała i nie ma sensu się narażać. I zakończyliśmy strajk, Borowski szedł do podziemia, no i tam powalczył chyba do sierpnia i go tam zamknęli. No a ja przez cały ten czas oczywiście też zajmowałem się kolportażem, zbieraniem, no, sprzedażą znaczków, sprzedażą książek, bo to wszystko jakieś tam były opłaty i zbieranie tych składek związkowych.
I trwało to tak cały czas, bo miałem kontakty, miałem tam dwóch takich kolporterów, którzy z kolei też od kogoś tam zasilali, a ja później to rozprowadzałem. No, świętej pamięci Marek Czernuszyn, z którym był zastępcą, bo po Borowskim, bo przekazał władzę. No ale niestety zmarło mu się. 80 chyba szósty już, jak Borowski wyszedł z więzienia, zgłosił się do mnie na Czerniakowską, bo na Czerniakowskiej miałem swoje biuro. Przyjechał statkiem Markiewiczem i szukali lokalu, ponieważ lokal Markiewicz mieszkał z drugiej strony Wisły, a on był organizatorem tamtego druku w Radości. No i przyjechali do mnie i ktoś tam, nie wiem, czy im powiedział, że mogą ze mną porozmawiać i oni szukali lokalu. No a ponieważ to mieszkanie było wolne, bo to są takie lokatorskie, gdzie lokatorów już nie było. A jak byli lokatorzy, no to byli już, bo w ogóle cały dom był zajęty pod kwaterunek i tutaj władze sobie kogo chciały, to tutaj nam meldowały. No ale już wtedy był dom wyłączony pod kwaterunku i mieszkali tylko lokatorzy, których my żeśmy zaakceptowali. No a ponieważ oni się już wyprowadzili i to mieszkanie było wolne, w związku z tym no, zgodziłem się, żeby ta drukarnia tutaj była. No i chłopcy przyjechali, zrobili rekonesans, no stwierdzili, że jest miejsce ciekawe. No także to miejsce dotrwało do... A oczywiście tylko na początku tylko to mieszkanie było wynajmowane, bo jeszcze mama żyła. I no jakieś tam grosze płacili jej, żeby to była jakaś taka przykrywka. Ja oczywiście drukowałem no, patriotycznie, czyli bez kasy, chociaż nie wiedziałem, że chłopcy nie zarabiają tam niezłe pieniądze na tym drukowaniu. To ja się dowiedziałem dopiero po wszystkim, no ale mówię, to chodziło o to, żeby komunistom postawiać nogi, a nie żeby zarabiać. No. Rozumiem tych, którzy pracowali, a byli zwolnieni z pracy, bo takich też było dużo z pierwszego wejścia po stanie wojennym. I także najpierw wynająłem to mieszkanie i powoli no, ten druk mnie wciągnął i zacząłem sam drukować. I później tam po pewnym czasie dołączył do mnie jeszcze tutaj Marek Rasiński, który razem z Romaszewskimi organizował pierwsze Radio Solidarność. I później tutaj obydwaj już żeśmy kręcili. I no do 89 roku już było wiadomo, ja już tutaj szykowałem się na dłużej, bo już myślałem, zwolniłem się z pracy, mówię, to otworzę sobie tutaj warsztat wulkanizacyjny, żeby można było sobie podjechać samochodem, żeby nie było podejrzeń, no ale Ale no o okrągłym stole zaczęli mówić, także to już się zrobiło nieaktualne. No jeszcze taka ciekawostka, bo i tutaj była piekarnia po sąsiedzku, tu nie było tego muru, tylko była siatka, no i kiedyś, a ponieważ piekarnia i tam mieli gorącą wodę do podgrzewania, ja tam <laughs> chodziłem do tej piekarni po wodę i kiedyś zachodzę, a ta sąsiadka mi się pyta, jak ja wychodzę na tych płytkach. Ja się zastanawiam, mówię, o jakie płytki jej chodzi. No, a to chodziło o jej ryzy, jak tutaj żeśmy to rozładowywali. Ja mówię, cholera, jeszcze siedzi na telefonie, bo telefon w piekarni był obowiązkowy, żeby nie przyszło do głowy. No to żeśmy zrobili taki tam, że ktoś się sprowadzał, no i tam Borowski przywiózł jakieś tam spanie, coś takiego, żeby uśpić jej czujność. Nie wiem, czy by zadzwoniła, w każdym razie, no trzeba było się jakoś asekurować. No to w 80, nie wiem, 9 czy 90 przyjechali Japończycy nawet tutaj, no i między innymi tak podobnie jak teraz rozmawialiśmy i oni tutaj nagrywali na kamerę. I no ja oczywiście tam dziękowałem ludziom z zachodu, że nam pomogli tutaj i taki sprzęt nam tutaj wrzucili, żebyśmy mogli pracować. I tak jakby w nagrodę dostaliśmy spinki do koszuli z perłami. <laughs> To pamiętam. No, oczywiście Borowski był związany tam no, tam z Geremkiem, tą wyższą władzą i tutaj żeśmy drukowali później plakaty dla Geremka i nasz prezydent, nasz premier, taki plakat starsi na pewno pamiętają, bo to na pewno nie. No tak, no okrągły stół, no to w zasadzie tą drukarnię już, drukarnia wyszła z podziemia i zaczęliśmy drukować tutaj profesjonalnie na półformatowej maszynie, bo to jest maszyna jedna połówka A3, czyli A4. Także tutaj było dużo zabawy. No jak ja robiłem na przykład książkę Historię Świata Paula Johnsona, która ma 808 stron, no to można sobie wyobrazić, ile to było papieru. No można to tam sobie przeliczyć, bo 808 stron, a książka musiała być szyta, w związku z tym zbierało się po 8 takich kartek. Żona to właśnie robiła, 4 u góry, 4 na dole i zbierało się 8, łamało się na pół i to była tak zwana składka, mówiąc po introligatorsku. No i to później Borowski gdzieś tam swoimi kanałami już wywoził. Nie wiem, czy chyba do drukarni na Śniadeckich tam miał jakieś wejście i tam to. Książka taka musiała być szyta. No oczywiście nagrodę został od Kornela Morawieckiego Krzyż Solidarności Walczącej, ponieważ drukowałem dla prawego marginesu, który był związany z Wrocławiem, a nawet nie wiedziałem, nie byłem zaprzysiężony, a dla nich wykonywałem pracę. No nie wiem, Borowski mi to o tym nie powiedział, ani Tadek Markiewicz.
Także no na tyle. I dzisiaj jestem w Solidarności, członkiem Solidarności Walczącej, stowarzyszenia.